Cześć, z tej strony LAION. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić wyzwanie rzucaj owocami w zakątek łowcy i po prostu na przykład lądujecie sobie moim zdaniem najlepiej tu, czyli przy tym y, ognisku obok y, miejscówki manto, zbieracie sobie jabłuszka, trzy wystarczą, ale można też więcej. No i po prostu idziecie na zakątek y, łowcy. To mi trochę tam dojście zajmie i jakby ktoś nie wiedział, zakątek łowcy jest tu, ale on jest nawet podpisany. Tylko dla tych, którzy yy, go jeszcze nie odwiedzili, nie będzie podpisany. A więc jest taka możliwość, yy, no chyba i od dwóch sezonów nawet już, że albo i więcej, że można rzucać różnym, różnymi na przykład takimi potkami. Można rzucić. I tak się da też rzucać yy, owocami i warzywami. I po prostu jesteście na zakątku łowcy, yy, celujecie i strzelacie i macie jeden na trzy zadanie zaliczone. Wystarczy, że tak trzy razy rzucicie i się wam zaliczy. No to to by było na tyle z tego odcinka. To zostawiajcie suby z dzwonem i łapkę w górę, a ja już yy, się żegnam. Do zobaczenia. Cześć!